Z narodzeniem Jezusa Chrystusa było tak. Kochani, chciałbym, żebyśmy dzisiaj spotkali się ze słowem właśnie z tym zdaniem. Z narodzeniem Jezusa Chrystusa było tak. I tutaj Mateusz w pierwszym rozdziale, w wersetach osiemnaście dwadzieścia cztery opisuje sytuację, jak to Józef, dowiedziawszy się, że Maryja jest w stanie błogosławionym i że nie jest to jego dziecko, boryka się z tymi myślami, co ma zrobić, bo prawo jasno wyznaczało, co ma zrobić. W końcu <clears throat> przychodzi do niego we śnie w nocy anioł i tłumaczy mu, że to wszystko jest z woli Boga i Duch Święty działa w Matce Najświętszej, czyli w jego małżonce. I on, będąc z jednej strony bezgranicznie zakochany w Maryi, a jednocześnie człowiek, który jest głębokiej wiary i kochający Boga, przyjmuje to do wiadomości, przyjmuje i staje się tym właśnie opiekunem zarówno Maryi, jak i nowopoczętego dzieciątka. Ale kochani, jak słyszycie, słyszycie tą historię, to tak opisuje ewangelista, tak się zadziało dwa tysiące lat temu. Ale my przecież ciągle i nawet w tym adwencie i w poprzednich adwentach naszego życia zmagamy się z tym, potem sobie niejednokrotnie składamy życzenia, żeby Chrystus urodził się w twoim sercu. A więc jeszcze raz powtórzę, z narodzeniem Jezusa Chrystusa było tak. No właśnie, no właśnie jak? Stańmy się, moi drodzy, ewangelistami, którzy zapiszą swoją Ewangelię. Mamy kanoniczne cztery Ewangelie w Piśmie Świętym, ale nie bójmy się tego słowa, aby opowiedzieć własnymi słowami. Nie chodzi mi tutaj o to, żebyśmy wspominali jakieś najwspanialsze święta z dzieciństwa, gdzie mieliśmy dużo prezentów, albo gdzie bliscy naszemu sercu, rodzice, dziadkowie jeszcze żyli, jeszcze byli i wspominamy, jak to w pełnym gronie. Nie chodzi o to, żebyśmy się rozrzewniali właśnie w ten sposób, yy, wspominając tamte właśnie takie swoje ulubione święta, ale napiszmy właśnie, jak Chrystus rodzi się w twoim sercu. Napisz sobie to, albo po prostu przemyśl to, przemódl, spróbuj to może opowiedzieć sobie samemu na swojej własnej właśnie modlitwie. Z narodzeniem Jezusa Chrystusa było tak w moim życiu. I może to te święta właśnie będą takie wyjątkowe, dlatego że, że właśnie, że z większą świadomością podchodzisz do tego słowa, że za to słowo dziękujesz Panu Bogu, że słyszysz, że w ten sposób można interpretować Ewangelię, że tak można żyć tym słowem, które daje życie.
I rzeczywiście stanie się to żywe, nie tylko jakieś tam słowa, które wypowiadamy niejednokrotnie, może tak bezwiednie, bezrefleksyjnie, bez, bez wiary koniecznej do tego, ale żeby w sobie począć to Boże życie, to właśnie poprośmy Ducha Świętego, tego, który działa na Matkę Najświętszą, działał także na Józefa. Postawmy się, moi drodzy, jak to, jak to w życiu Maryi było. Postawmy się, podstawmy się na takim, na takiej zasadzie jak wzór matematyczny właśnie, że przez podstawianie, czyli postawmy się w roli Józefa, postawmy się w roli Matki Najświętszej. I tutaj nie jest ważna płeć nasza, kochani, żebyśmy to dobrze zrozumieli, bo większy, wiele z was jest kobietami, ale też mężczyzna rodzi w sercu Boga. Józef przecież przyjął do swojego serca Boga przez Ducha Świętego właśnie, że zgodził się na to, mimo swoich ogromnych wątpliwości, mimo tego, że no przecież mógł Maryję wydać na ukamienowanie, mogła zginąć, a jednocześnie mógł zginąć przecież Bóg. Bo popatrzcie, gdyby ją wydał na ukamienowanie według prawa, to tak naprawdę zabiłby Boga. Wiem, jak to brzmi, jak to poważnie brzmi, dlatego też to jest bardzo ważne, bardzo konieczne, byśmy w naszych duchowych refleksjach, zmaganiach po prostu przyjęli to słowo, napisali swoją Ewangelię i wydali temu światu właśnie Boga, Jezusa Chrystusa, który przychodzi w tym bieżącym Adwencie, który przyjdzie do mojego życia. Niech ten dzień będzie błogosławiony w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Prosi was o modlitwę i tą modlitwę obiecuje ksiądz Filip Pięta, misjonarz Krwi Chrystusa. Błogosławię was. Z Bogiem, trzymajcie się.